Cześć, jestem Asia i dziś po raz kolejny opowiemy sobie o planowaniu w Notion. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu <laughs> filmik z Notion jest najpopularniejszym filmikiem na moim kanale. Ja ogólnie uwielbiam Notion i planuję w nim bardzo dużo. Co prawda w tym momencie mój system do planowania się zmienił, więc jeśli tylko jesteście ciekawi, jak on wygląda, to koniecznie dajcie kciuka w górę. Będę wiedziała, że to jest coś, czym jesteście zainteresowani. Natomiast dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam troszkę więcej o takich podstawach. O tym, jak w ogóle zacząć w Notion, jak tworzyć arkusze i co tam jest ciekawego, tak jak powiedziałam, na start. Więc już nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsze co, wiadomo, musimy się zarejestrować. Można to zrobić przez już istniejące konto, przez, wiecie, Gmail, albo po prostu założyć nowe konto. Proces rejestracji jest dość prosty, więc tutaj nie ma co go za bardzo pokazywać. I pierwsze co widzimy, to ten ekran. Na boku na pasku można kliknąć sobie taki malutki plusik i dzięki temu powstaje nam cała nowa strona. Możemy ją nazwać jak tylko chcemy, a do tego jest możliwość dodania ikony, jakiejkolwiek chcemy, zdjęcia w tle i komentarza. Ikonę możemy wybrać <laughs> według swojego uznania, a jak chodzi o zdjęcia w tle, jest ich cała masa do wyboru, ale można też wgrać swoje. Więc tutaj tak naprawdę Notion pozostawia nam bramkę na to, jak to zrobić i jak chcemy dopasować konto do siebie. Ja osobiście nie przepadam za zdjęciem w tle, dlatego też w moim planowaniu, w moim Notion prywatnym raczej go nie będzie. Usunięcie tego też jest bardzo proste, to są dwa kliknięcia, jak zresztą widzicie. Ostatnia rzecz, którą można dodać w nagłówku, jest to komentarz. Może być przydatny, jeśli ktoś potrzebuje dokładnego wyjaśnienia, o czym jest na przykład arkusz, co tam się będzie zawierać. Ja na ogół ich nie stosuję, ale warto wiedzieć, że taka możliwość jest. Już na samej stronie możemy wprowadzić tekst i można go wprowadzić w wszelakich formatach. Może to być w formie nagłówka, może to być innym kolorem, może mieć tylko tło w innym kolorze. Tak naprawdę można zrobić całą masę różnych rzeczy tylko za pomocą właśnie tego pola tekstowego. Ale Notion też nam daje dużo możliwości, jak chodzi o wstawienie innych rzeczy. Jak to zrobić? Bardzo prosto, trzeba po prostu wstawić slash i wyświetli nam się cała lista. Możemy albo zacząć pisać, żeby wyświetlały nam się poszczególne opcje, albo po prostu sobie ją przeskrolować. Pierwsza rzecz, którą zrobiłam w Notion, kiedy ja z nim zaczynałam, to było właśnie używanie i stworzenie swojej listy rzeczy do zrobienia. Można to zrobić banalnie, w banalny sposób, wybierając właśnie opcję To Do i w tym momencie pojawia nam się możliwość wpisywania różnych pozycji z tym takim okienkiem do odhaczania. Można to też zrobić w tabeli, gdzie możemy dodać więcej tagów i kategorii. W tym momencie właśnie w ten sposób wygląda moja lista. Natomiast jeśli dopiero zaczynacie, myślę, że ta opcja właśnie to do jest jak najbardziej wystarczająca. Wspomniałam o tabeli, dlatego od razu Wam pokażę, jak ją zrobić. Nie jest to bardzo skomplikowane. Po raz kolejny po prostu wpisujemy slash i szukamy wyrażenia z tabelką. Możemy zrobić tabelkę mniejszą, czyli zawierającą się w stronie, lub tabelę na całą stronę. Ja głównie używam tych zawierających się w stronie. Do czego to jest pomocne? Jeśli mamy dużo kategorii lub chcemy coś podzielić na kategorie, można to zrobić bardzo prosto. Można też w odpowiedni sposób i pod siebie przygotować dane nazwy kolumn w tabeli i dopisać swoje tagi. Raz wprowadzony tag nie musi być już wprowadzany ponownie, jeśli jest on zapisany, to jak najbardziej wystarcza, potem go tylko wybieramy z listy. Ja bardzo polecam używanie tagów, głównie dlatego, że dzięki nim i za ich pomocą potem można bardzo łatwo zmienić widok, jeśli nagle chcemy widzieć tylko jedną kategorię i wszystkie rzeczy w jednej kategorii. Zmiana widoku też jest tutaj banalnie prosta. Klikamy sobie taką strzałeczkę do rozwinięcia koło Default View i możemy stworzyć sobie widok, jaki chcemy. U mnie bardzo często będzie to Board View, bo właśnie w nim możemy podzielić wszystko według tagów. Potem, jeśli chcemy wrócić, oczywiście też to można zrobić. Znowu klikamy tę samą strzałeczkę i wracamy do naszego pierwotnego widoku. Oczywiście tabel i różnych rodzajów tekstu możemy wstawiać ile chcemy i w jaki sposób tylko chcemy. Możemy go też przenosić, jeśli nie chcemy, żeby zajmował całego po prostu tego poziomego paska. Możemy ustawiać różne kolumny, różne bloki obok siebie, tak żeby nam było wygodniej i żeby było jak najbardziej czytelnie. Właśnie to mi się podoba w Notion najbardziej, że mogę dostosować do tego, jak chcę, żeby ono wyglądało i nawet po prostu do tego, żeby było mi wygodnie go używać, bo pamiętajcie, system do planowania jest dobry wtedy, kiedy się sprawdza. Dla mnie najważniejsza jest wygoda i czytelność. Jest również możliwość tworzenia podstrony. Pod każdą stroną możemy tworzyć tyle podstron, ile chcemy i pod każdą podstroną możemy tworzyć dalej podstrony. Czyli tak naprawdę możemy dać tyle warstw, ile tylko nam pasuje. To również jest niesamowicie wygodne. Jeśli mamy zadania, pracę lub nawet rzeczy w życiu prywatnym, które też nie są takie po prostu jasne i jednopoziomowe.
Więc zdecydowanie taka organizacja pomaga. No i hej, czasem też mamy rzeczy, do których wracamy raz na rok, ale wciąż wypadałoby je gdzieś trzymać, więc nie muszą cały czas po prostu patrzeć na nas z tej głównej strony, możemy gdzieś je tam daleko schować i widzieć tylko do nich odnośnik. Na podstronie, tak jak i na stronie, możemy wykorzystać wszystkie te rzeczy, o których mówiłam wcześniej, czyli ikonę, zdjęcie w tle, komentarz. Każda podstrona działa dokładnie tak samo jak strona główna. Podział, który ja najbardziej lubię, jak chodzi o główne strony w Notion, tak naprawdę są tylko 3 lub 4. Pierwsza to jest właśnie taka strona powitalna, dzień dobry, są tam wszystkie główne zadania i to, na czym powinnam się skupić, wiecie, tak w pierwszej chwili widzę to i myślę sobie, aha, tak, to mam robić. <laughs> A kolejne dwie strony jest to strona prywatna i mam tam wszystkie rzeczy związane z życiem prywatnym, a także strona praca, gdzie można trzymać wszystko, co jest nam do pracy potrzebne, zaczynając od CV, po jakieś numery kontaktowe, adresy, no wiadomo, zależy od charakteru pracy. Natomiast jest to o tyle wygodniejsze, że nie mieszają nam się te arkusze ze sobą i nie widzimy zaraz obok zadań pracowniczych tego, co chcemy jeść na obiad. Oczywiście nie musimy wszystkiego robić od podstaw. Możemy wykorzystać również gotowe template'y. Można stworzyć je samodzielnie, ale o tym może innym razem. Ale można też wykorzystać template'y z bazy. Jest ich bardzo dużo, więc myślę, że bez problemu każdy znajdzie coś dla siebie i wiadomo, można je modyfikować według własnego uznania. Myślę, że takim najpopularniejszym template'em będzie template związany z planem tygodnia, ponieważ nie musimy się wtedy bawić w robienie swoich własnych tabel, możemy po prostu wykorzystać te gotowe, to się nazywa Weekly Agenda. Więc jeśli chcecie planować swój <laughs> tydzień na bieżąco w Notion, myślę, że to będzie najwygodniejszy template na start, żeby gdzieś tam wpasować w ten układ swojej strony. Ja polecam też zrobienie sobie zakładki archiwum. Tutaj akurat pokazuję Wam, jak zrobić ją w podstronie. Natomiast ja mam też taką główną zakładkę, gdzie po prostu przerzucam sobie już wszystkie karty z Notion, które nie są dłużej aktualne, ale może kiedyś będę chciała do nich wrócić. Tam na przykład mam też swoje cele na rok 2020, które miałam zapisane w Notion. Natomiast no wiadomo, w tym momencie już do nich wracać nie chcę, ale fajnie, żeby gdzieś wciąż były. Tak, jeśli bym miała polecić, jak zacząć z Notion, to po pierwsze w ogóle zacząć, zarejestrować się. Po drugie zrobić sobie 4 strony główne, czyli stronę wstępną, stronę z rzeczami prywatnymi, stronę z rzeczami głównymi i archiwum na przyszłość. I dopiero stamtąd zaczynać zabawę. Nie polecam używania zbyt dużej ilości template'ów i zbyt dużej ilości stron na początek. Pamiętajcie, ten system ma być przejrzysty i intuicyjny, więc im mniej, tym lepiej. Natomiast Notion daje ogromne możliwości, można tam też ładować swoje pliki, zdjęcia, linki, ogólnie dużo, dużo więcej i jeśli chcielibyście zobaczyć, jak to zrobić, oczywiście chętnie Wam pokażę. Jeśli podobał Ci się film, koniecznie kliknij też subskrybuj, bo będzie ich tylko więcej i więcej. A póki co trzymajcie się, hej!